Odwiedziłem Pałac Knichy, czyli Pałac Książek w Czechach. Na start przywitała mnie naprawdę ogromna liczba mang w języku czeskim i muszę powiedzieć, że ich rynek jest naprawdę bardzo mocno rozwinięty. Niektóre tytuły brzmią naprawdę zabawnie dla Polaków. Poza mangami również oczywiście figurki, mają tutaj Berserka, Tokyo Ghoula i nawet mają mangę z Pokemonów, której mi mega zazdroszczę. Ale dobra, trzeba iść na dział z komiksami po angielsku, bo po to tu przyjechałem i muszę powiedzieć, że byłem bardzo pozytywnie zaskoczony. Wybór był przeogromny, bardzo mi się podobał ten One Piece w wydaniu 3 w 1. Znalazłem fizyczne wydanie Killing Stocking i uwaga, był Berserk w wydaniu Deluxe, Vagabond w wydaniu Vizbig, Saga Winlandzka w twardej oprawie, no i kolosalne wydanie Ataku Tytanów. Manga z Pokemonów oraz manga z The Legend of Zelda. Znalazłem również Komi, czyli waszą ulubienicę. I poza One Piece'em 3 w 1 było również Naruto w takim samym wydaniu, Dragon Ball oraz Bleach. Na wysepce same dobroci, najchętniej wziąłbym kompletnie wszystko. Znalazłem świetne kolekcjonerskie wydanie Silent Voice w dwóch takich wielkich tomach. Omnibus z Noragami. Alice in Borderland w wydaniu z przepięknymi grzbietami. Jeszcze więcej Vagabonda, a wokół niego jeszcze więcej JoJo. Był też Death Note razem z bonusowymi tomikami oraz Before the Chainsaw Man od Tatsukiego Fujimoto.